Wydział Lekarski w Koszycach oferuje młodym Polakom prestiżowe kierunki studiów w języku angielskim, medycynę ogólną oraz stomatologię. Długość programu to dwanaście semestrów, czyli sześć lat. Po ukończeniu dyplom i tytuł, które otrzymasz, są ważne w całej Unii Europejskiej. Jedynym kryterium do przyjęcia jest wynik z egzaminu wstępnego. Wynik z polskiej matury i oceny ze świadectwa nie są brane pod uwagę. Egzaminy odbywają się w Koszycach dziewiętnastego czerwca oraz dziewiętnastego sierpnia. Nasza agencja dodatkowo organizuje egzamin wstępny w Krakowie trzeciego sierpnia. Na egzaminie będzie dwieście zamkniętych pytań po sto z chemii i biologii, a sam egzamin będzie trwał sto pięćdziesiąt minut. Najwyższy możliwy wynik to osiemset punktów, a do zaliczenia potrzebne jest uzyskanie sześciuset punktów. Aby ułatwić Ci przyjęcie na Twój wymarzony kierunek, za dziewięćdziesiąt złotych oferujemy bazę pytań i odpowiedzi, z której będą losowane pytania na tegoroczny egzamin wstępny. W bazie znajduje się po sześćset pytań z chemii oraz biologii. Każde pytanie ma osiem możliwych odpowiedzi, z których cztery będą wylosowane na egzamin. Po co uczyć się materiału, który i tak nie znajdzie się na egzaminie wstępnym? Z naszą agencją możesz nie tylko uzyskać pieniądze za całą rekrutację, ale i zarobić do stu euro. Wyślemy Ci testy przygotowujące do egzaminu wstępnego i jeśli uzyskasz minimum siedemdziesiąt pięć procent, otrzymasz od nas czterdzieści złotych za każdy zdany test. Chcemy zobaczyć, jak spełniasz swoje marzenia, dlatego zmotywujemy i przygotujemy Cię najlepiej, jak potrafimy. Aby zarejestrować się na egzamin wstępny, potrzebujemy od Ciebie wydrukowany i podpisany formularz zgłoszeniowy, formularz z wybraną datą egzaminu, zaświadczenie lekarskie, ksero paszportu lub dowodu osobistego, świadectwo ukończenia szkoły średniej, potwierdzenie wpłaty czterdziestu euro za egzamin wstępny. Przystąpienie do rekrutacji z naszą agencją oznacza wiele korzyści, a co najważniejsze, pomagamy zupełnie bezpłatnie. Po więcej informacji napisz na info małpa medycyna słowacja kropka p l lub zadzwoń na osiemset osiemdziesiąt jeden siedemset pięćdziesiąt pięć trzysta siedemdziesiąt pięć. Czasu jest coraz mniej, rozpocznij przygotowania już dzisiaj.